To są trochę inwestycje na uboczu. Wydawałoby się, że śmieci nieistotny temat, nikt o nim nie myśli, bo to nie nadaje rytmu naszemu życiu. Natomiast bez racjonalnego, ekonomicznego i ekologicznego gospodarowania odpadami trudno sobie wyobrazić nowo, nowoczesne społeczeństwo, nowoczesne miasto. Codziennie produkujemy śmieci i ten rytm jednak nadaje, i, i te sytuacje nadają rytm naszemu, naszemu życiu. Codziennie praktycznie wyrzucamy worki z odpadami. Dobrze, że do pojemników i do, i dzieląc to na odpowiednie frakcje. No ale czasami jeszcze trzeba coś dokończyć i linia sortownicza, którą chcemy zmodernizować, ma służyć właśnie temu celowi. Miejska spółka, w stu procentach miejska spółka zajmująca się gospodarką odpadami, Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, podpisała umowę, w wyniku której dostanie potężny zastrzyk gotówki na blisko czterdzieści milionów złotych. Jedna, ponad jedna czwarta z tej kwoty to bezzwrotna dotacja, reszta nisko oprocentowana pożyczka. Za tą kwotę w ciągu najbliższych kilku lat radykalnie zmodernizujemy, przebudujemy miejską linię sortowniczą. Jej wydajność wzrośnie dwukrotnie z dwudziestu tysięcy na blisko czterdzieści tysięcy ton. Będzie można łatwiej, skuteczniej, szybciej i bardziej efektywnie sortować odpady i kierować je do dalszego zagospodarowania. Bo w dwa tysiące trzydziestym piątym roku ten poziom zagospodarowania odpadów powinien być na poziomie, powinien wynosić sześćdziesiąt pięć procent. W tej chwili to jest około trzydzieści procent, więc jeszcze dwa razy bardziej rygorystycznie musimy do tego podchodzić. Chodzi o to, żeby te odpady można było powtórnie zagospodarować. Nie sztuka je odpowiednio rozdzielić, bo potem trzeba coś z nimi zrobić. No i trzeba je ponownie wprowadzić do obiegu. Zasoby naturalne, surowce, no trzeba z nimi, trzeba nimi gospodarować racjonalnie. Świetnie, jeśli udaje się powtórnie wykorzystywać te, te odpady raz, drugi, trzeci, niektóre praktycznie w nieskończoność.
Na blisko czterdzieści milionów złotych, to w zasadzie dwie umowy na finansowanie pożyczkowe i finansowanie dotacyjne. Pożyczkowe w kwocie dwadzieścia siedem milionów złotych, nieco ponad dwadzieścia siedem milionów złotych i dotacja ponad jedenaście i pół miliona złotych na rozbudowę instalacji mechaniczno-biologicznego przekształcania, przetwarzania odpadów komunalnych, która zwiększy w wyniku realizacji tego przedsięwzięcia swoją wydajność z osiemnastu do trzydziestu dziewięciu tysięcy ton na rok. To jest bardzo duży wzrost wydajności, który, powiedzmy sobie szczerze, w, w, Katowice, w Katowicach, na terenie w ogóle um, konurbacji śląskiej, to jest niezbędny. My wytwarzamy coraz więcej odpadów komunalnych, w związku z tym mierzymy się z potrzebą wyposażenia samorządu, a zatem i państwa, w coraz większą ilość, insta- liczbę instalacji, coraz większą wydajność tych instalacji. Musimy po prostu te odpady przyjąć i zgodnie z ich charakterem, z ich składem, z ich właściwościami zagospodarować. Ta instalacja pozwoli doczyścić odpady komunalne tak, żeby zwiększyć wskaźnik recyklingu, do którego osiągnięcia są zobowiązane gminy. W związku z tym, jeżeli przyje, przy, przyjadą odpady selektywnie zebrane, to będziemy w stanie z, wyciągnąć z nich no, tyle, ile byśmy chcieli. Czyli w dwa tysiące trzydziestym piątym roku to jest sześćdziesiąt pięć procent ogólnej masy odpadów. W związku z tym potrzeba nam instalacji, które będą raz odbierały odpady, a dwa zagospodarowywały je zgodnie z ich właściwościami. To właśnie wydarzy się w M P G K Katowice. To cieszymy się z tego powodu. Cieszymy się z tego powodu, że nasze programy są skierowane dla tych, którzy chcą działać. A w związku z tym, jeżeli jest wola ze strony naszego beneficjenta, a zatem Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarowania Odpadami w, w Katowicach, do tego, żeby rozbudować swój zakład, unowocześnić go, a zatem w przyszłości nie generować dodatkowych obciążeń dla mieszkańców i dla środowiska, no to, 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 to jest dla nas wielka satysfakcja i duma.
Jesteśmy w cyklu, tak jak wcześniej mówiłem, takiego postępowania, unowocześniając nasze zasoby związane z przetwarzaniem odpadów. Ten cykl co jakiś czas się z, nas zobowiązuje do wprowadzenia nowych rozwiązań. Idziemy w kierunku zagospodarowania odpadu zbieranego z selektywnej zbiórki i przede wszystkim odpadu, który ma wartość kaloryczną, realizując zadania związane z przygotowaniem paliwa dla elektrociepłowni, dla instalacji. I to jest jak gdyby wyznaczony kierunek naszego wspólnego działania.